Hej, cześć, siemano wszystkim, jestem Volvo, a dzisiaj ze mną jest
Wiktor?
No i dzisiaj grałem sobie w Deluxe Ski Jump 4. No i co, Puchar Świata, rozpocznij Puchar Świata. Ja jestem Kuben. Co się stało? Tafa. A Wiktor to <laughs> taki śmieszny tam nick. Dobra, i kto pierwszy skacze? No to ty. Dawaj, skacz. Szybko. Będziemy się dużo śmiać. Szczególnie jak on skacze.
Albo i też nie.
Uuu. Ładny skok. 104 metry. Czas na mnie. Tu, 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 tu.
<laughs>
Podbicie.
No.
100 metrów tylko? Serio? Dobra, tam. A, teraz ja.
Dwa razy? A, bo jeszcze.
No, bo teraz druga seria jest. <laughs> O Jezus! 113 metrów pobito.
No to daj najpierw.
Dawaj, leć.
Let's go.
Łez łysy, leć łysy z buju. 105 metrów, ale i tak ja będę pierwszy. Pierwszy?
No. No.
Tak, wygrałem, dobra.
A mam bluzkę lidera, ale ją stracę.
Ja mam.
A ty, bo ja nie graliśmy.
Ja mam bluzkę. No bo wygrałem. No, dawaj teraz ty. Ale bo od nowa zaczęliśmy, bo my jeszcze tutaj trenowaliśmy.
No.
Przed tym.
Wczoraj.
Normalnie skok.
No, za wcześnie. I tak bym kiepski był.
Dobra, teraz ja. Lecę. Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. I tak mi gorzej poszło. Nie, 77, to nie jest tak źle. Dawaj, leć.
Postaram się to pobić. To teraz to twoje. Nie! <laughs>
Normalnie najdalszy skok na świecie. Najśmieszniejsza seria na tym kanale. Jeszcze lepiej skoczyłem. Wygrałem. Nadal mam koszulkę lidera. Lecisz.
Jeszcze jak nie nagrywaliśmy, to się wywaliłem już na tym startowym.
104 metry, ale nawet jak słabiej skoczę, to będę miał lepsze notowanie. Bo nie wylądowałeś. O Jezu, za wcześnie. 84 metry, ale i tak lepiej od ciebie.
No.
A nie, teraz ja.
A. <clears throat> Ale to wygląda jak tak w powietrzu lata.
96 metrów, kurde. Teraz ty. Już mnie pobić. A, już jest. No, wygrałem. Po raz trzeci z rzędu.
No.
Łatwo. No za łatwo. Wiktor. Kontynuuj, kto pierwszy ty. Dobra. Lecisz.
Obydwa guziki teraz tu wcisnął i bym się wywalił na startowym. Nie! Nie!
<laughs> Żeś poleciał daleko. Dobra, czas na mnie. Dobra, lecimy dalej. Lecimy z tym koksem.
Ja w ogóle to w pierwszy raz gram. A on już wcześniej w to gra mówił.
Da fuck! Się wywróciłem.
No.
Lecisz. A ja będę patrzył, która jest godzina. A żeś daleko poleciał! Człowieku! Tak daleko to nikt nie poleciał.
Bo się nie skupiłem.
Dopiero 6 minut nagrania jest.
Dopiero.
Mhm.
Mój pierwszy błąd to przywitanie się.
Wygrałem!
I to jest gra.
<laughs> Nie. Tak wygrałem. Dobra. Nice. Jest dopiero 37, a 30 zaczęliśmy.
Mhm.
Około. Łoty!
To bierz to.
Co zrobił? 156 metrów! Co porobił?
A która to runda już?
Pierwsza.
O, pierwsza.
Ej, kurde. Dobra. A nie, teraz ja.
Czemu on nie leciał dalej? Super, teraz. Wystarczy, że teraz zwalisz to i wygram chyba.
Nie!
Jest.
Nie.
I kto to wygra? Ja! Na punkty. Kurde, na punkty to ja jednak dobry jestem. Lecisz. Musimy też pilnować czasu, bo
Co?
mogłeś lądować.
No.
Narty ci odskoczyły. Boże.
To
Bum! Jest. Lecisz. A nie, teraz ja. Nie ma. 99 metrów, ale słabo. Ale na to touchpadzie się w ogóle trudno gra.
No.
Jak ci zlagowało.
No kurczę.
Ja nie wylądowałeś, chyba wygram to.
No wygrasz. Kurczę. Nie chciałem za szybko lądować też.
No, wygrałem.
Ja nie mam takiego wyczucia bardzo.
No, teraz ty. Ale nadal mam koszulkę lidera, więc jest okej. Myślę, że tak 18:50 skończymy, a jest 39.
No. Nie no. Najlepszy to tutaj jesteś ty na razie.
No, na razie.
Kończy się na mojej walce.
No dobra, ja. Kurde, ja muszę wyczuć. Bum! Dobra. Nie, 79, pobiłem cię. No jeszcze lecisz. Zwaliłeś to. Ten skok zwaliłeś i nadal wygrywam.
Ale czemu tak nisko to leci?
Nie, bo musisz wyczuć, w którym momencie wyskoczyć. No dawaj. Lecisz. A tak będę sprawdział godzinę, żeby się czasami nie pomylić. Aha. Za wcześnie.
Ale chociaż coś takiego lepszego.
No, ale lepiej poleciałeś.
Wiadomo już, kto wygra.
Bum! Ile?
Czyli
102. Lepiej od ciebie. Lecisz. Nie jest tak źle. Nawet nie mam aż takiej dużej przewagi.
no.
No gdybyś umiał lądować tak dobrze. Zjebałeś.
No kurczę.
Ale swój rekord skoczni pobiłeś.
Wywal się?
Ja to w ogóle to zrobiłem teraz.
No.
Jak to wygrał? Ja. Nadal ja wygrywam. Zobaczymy, kto gra. Ty skaczesz, skacz. 41. Czyli minutę tak trwa jedna skocznia.
No. Schrzaniłem też.
Zwaliłeś to. Ty skrzanisz. Ty go chrzanisz bardzo.
No. Jak zagramy w inną grę potem, czyli w następnym odcinku.
Bo to będzie, z tej gry będzie jeden odcinek tylko.
No. To zdecyduje od łapki chyba.
76.
Czy będziesz nagrał.
Nie, no to tak. Jak z kimś gram, to zawsze jeden odcinek z gry i potem zmieniamy grę. Potem może Trackmanię nagramy multi. O kurde, dobry skok.
Nareszcie.
Dobry skok. Wiatr w lewy bok. To może być słaby. Chociaż nie, aż taki słaby nie był. 96 metrów. I kto wygrał? Ty.
Jest.
Nie, ja 860 chyba miałem.
Nie. Ja nie patrzyłem akurat.
Zaraz zobaczymy. Ja mam koszulkę lidera, więc skacz. O, ty masz białą koszulkę. A żółtą koszulkę ma lider. O, 2 minuty to nam zajęło. Łe.
No.
I mam jeszcze jeden odcinek w zapasie, więc...
No. No.
Krótka skocznia to jest.
Bo tak jak jeszcze wcześniej graliśmy, to były dłuższe te skocznie.
66. O! Jest... To masz lepszy skok od... Nie, ja mam lepszy skok od ciebie. No, ale skacz.
To wcześniej chyba wyskoczyłem.
No i teraz w ogóle skiepściłeś. A byś miał dobry skok.
71. Ja wygrałem. 960 punktów mam. <laughs> Lecisz. No. 44. No, skiepsiłeś strasznie.
Kurczę.
Za późno wyskoczyłeś.
No. A tak w ogóle to nie ma wyczucia.
Kurde, gdyby wylądował, to by było z 73 metry. No, lecisz. No i tak jesteś drugi.
No. Ostatni, czyli ostatnie miejsce w drugim.
Bo tylko między sobą.
Boże, czy ty to
Teraz tylko ten skok muszę mieć dobry i wygrywam. 1060 punktów, tu masz 920. Znaczy daleko ci do mnie, ale <laughs> lecisz.
No.
45. Lecisz, lecisz, lecisz. O, nie. Myślałem, że będzie dobry skok, ale ja muszę taktykę na to wynaleźć. Nie, to jest słaba taktyka. Ja, bo ja byłem drugi.
A nie, to jest.
Bo ja byłem drugi. Pum. 81 metrów. Lecisz. Dajesz łysy. <laughs> 85. Kto wygrał? Ja! Nadal mam koszulkę lidera, jest dobrze. Leć. No, Kamil Stok. Adam Małysz. Pudzian by przeskoczył daleko. O! 73 metry, a skiepsiłeś ten.
No.
Strasznie kiepścisz te skoki. Nie, ja to... <laughs>
Jakim cudem?
58 metrów. <laughs> To fuck.
A, myślałem, że ja.
Nie, bo ja byłem drugi. Wygrałeś to chyba.
Na pewno.
Lecisz, fuck. Żebyś tylko teraz to skiepścił.
Nie wiem.
Jest.
Co porobił?
Szalka boom.
Tak, nadal tylko kilka lidera.
No nie.
Lecisz, lecisz. Ty pierwszy, nie?
A ten skok był lepszy od wszystkich moich.
No. Mhm.
Moim zdaniem.
47. Myślę, że jeszcze dwie skocznie. Ta jeszcze jedna skocznia. Ja pierdzielę, skipujesz to teraz.
No, ciekawe jak ty. Ja ci na pewno dobrze pójdzie.
Nigdy na nagraniach dobrze nie idzie nic.
Jakiś stres.
83, a ty ile miałeś? 86, no widzisz.
No pierwszą.
To jest 67. Kurde, ostatnia skocznia to jest. Szybko leć. I zobaczymy, kto wygra to. Ech.
Ja chcę.
Wygrałem, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to postawcie łapkę w górę. Ze mną był
Wiktor.